Siemano. Dzisiaj zmierzymy średnicę, skok tłoka i ewentualnie pojemność dedry. Andros zmierzył wczoraj średnicę swojej smerfetki, więc ja to zrobię. Suwmiarka. Zobaczymy. Tłok już ustawiłem w dobrej pozycji i wsadzamy suwmiareczkę. Zobaczymy, co nam pokaże. Ok. Mamy to, powoli wyciągamy i mamy taki wynik. Widać, cholera jasna. Jest widać czterdzieści sześć zero siedem. Skok tłoka. Hm. Jak to będzie dobrze to ująć? Nie będzie z tej strony to dobrze zrobić, tak? Tak, dobra, to przekręcamy już. Dobra, wiecie co? Może po prostu wam to powiem. Dobra, teraz mierzymy ogólnie najniższy punkt. Najniższy punkt mamy, sobie zapiszę, pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt. Dobra, teraz robimy najwyższy, najwyższy punkt. Powoli lecimy. Nie wiem, czy to widać. Robię to, ten film tak na pałę trochę. Nie wiem, czy widzicie, teraz wam pokażę. Wcześniej nie mogłem, żeby nie, nie zmieniać miejsca. Jest dwadzieścia, dwadzieścia, zero, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt dziewięć. No, powiedzmy, zaokrąglimy do dziewięćdziesięciu. Tak jak to miało miejsce w, w, dolnej, w dolnym punkcie. Dobra. Mamy te dwie, te dwie rzeczy. Teraz przejdę do pomiaru. Może już poza kadrem. No i ogólnie to, co mi wyszło tak na szybkości, tak. Mamy skok tłoka pięćdziesiąt cztery, najniższy punkt, najwyższy, no wychodzi trzydzieści cztery, zaokrągliłem, no to jest wiadomo jedna setna, tak.
Dalej średnica. Wyszło, wyszło mi czterdzieści sześć milimetrów zero siedem. Tutaj odniosę się do komentarza Bargli pod filmem Androsa. No i rzeczywiście ma oczywiście rację, to nie jest dokładny wynik i można przyjąć, że średnica cylindra w Dedrze jest być może, oczywiście, gdybym rozebrał i zdjął cylinder, pomiar by był znacznie lepszy. Przyjmijmy, że jest to czterdzieści sześć i po przecinku pięć, tak? No i tutaj są moje pomiary. czterdzieści sześć przecinek, przepraszam, czterdzieści przecinek sześćdziesiąt pięć to jest średnica, tak? Razy dwa. Wychodzi nam taki wynik. Ten wynik mnożymy przez dwa, wychodzi nam to. Ten wynik mnożymy przez liczbę pi. Wiadomo, liczba pi jest niezmienna. Wychodzi nam taki wynik. Ten wynik znowuż mnożymy przez, przez, przepraszam, skok tłoka. No i wychodzi nam pojemność cylindra. Mam nadzieję, że w miarę jasno i klarownie to wyjaśniłem, aczkolwiek na pewno można było to znacznie lepiej. No nic, na tyle w tym materiale. Dzięki, na razie.